Dziękuję bardzo, ale podkreślam już dzisiaj po raz któryś, że najważniejsze są trzy punkty dla Piasta Gliwice, a nie to, kto strzela bramki. Ciężko powiedzieć, na pewno mieliśmy w nogach to spotkanie czwartkowe z Karabachem, gdzie, gdzie kosztowało nas wiele zdrowia, ale miałem takie przeczucie, że jeśli nie dobijemy ich jeszcze bardziej, to może być nerwówka, gdzieś, gdzieś ta bramka wisiała, bo mieliśmy taki moment, że wydawało mi się, że zepchnęliśmy Cracovię i, i zamiast grać dłużej piłką, to, to Cracovia coraz bardziej się nakręcała, strzeliła tą bramkę i na przyszłość chciałbym, żeby kibicom uniknąć takich nerwów, ale tak jak mówię, no, trzy punkty są cel zrealizowany i nikt nas nie będzie za dwa tygodnie pamiętał, w jakich okolicznościach było to. No, gramy w swoim stylu właśnie, no, Cracovia prowadziła e, grę, myślę, że przez większą część spotkania, natomiast taki jest styl Piasta, no, my chcemy szybko kontrować i w pierwszej połowie, mimo że Cracovia pierwsza strzeliła, to my mieliśmy chyba bodajże trzy takie stuprocentowe sytuacje i tutaj myślę, że koncentracji powinno być więcej, bo już w pierwszej połowie ten wynik byłby dla nas. Ale tak jak mówię, no najważniejszy jest cel, trzy punkty i my nie patrzymy na to, że w tamtym sezonie pojawiały się opinie, że gramy toporną piłkę. My gramy swoje, my chcemy punktować, my chcemy grać jak najwyżej w lidze. Z każdym meczu, w każdym meczu podchodzimy po, po zwycięstwo, przyjeżdżamy i dzisiaj się to udało. I powiem szczerze, że przeczuwałem dzisiaj, tylko że jedną strzelę. Nawet powiedziałem tam znajomym, że, że trochę odkupię winy, bo w Łącku wielu kibiców Wisły to dzisiaj może troszeczkę się cieszą i tą bramkę dedykuję chłopakom z Łącka na pewno. Ale tak jak mówię, no, dla, dla mnie najważniejsze trzy punkty, a nie, ja nie jestem napastnikiem, nie jestem od tego, żeby strzelać bramki.